Czy są tacy ludzie, którzy w ogóle się czegoś nie boją?
Oczywiście.
A jacy?
Ci, którzy są chorzy na chorobę Urbacha-Braida. To jest w Stanach w tej chwili znany taki jeden przypadek kobiety SM, tak jest znana. Ona na widok, jak eksperymentatorzy, psycholodzy odkryli, że ktoś taki istnieje. W ogóle w świecie jest, zdaje się, kilka takich znanych przypadków. Pokazywali jej tarantule, żmije. <clears throat> Ona spokojnie, nie bała się.
I nie bała się?
Więcej, kiedyś ją napadł facet, przystawił jej nóż. To jest matka trójki i dzieci. Przystawił jej nóż do gardła. Ona powiedziała, na początku to musi sobie poradzić z moimi aniołami. A miała na myśli chór kościelny, w którym było słychać, a facet odpuścił. I to jest jedna, jej choroba polega na tym, że ma stwardnienie ciała migdałowatego.
A ciało migdałowate odpowiada za...
Lęk, strach, niepokój.
Tak jest, bo dzięki hipokampowi rozpoznajemy, kto jaką ma twarz, a dzięki ciału migdałowatemu wiemy, czy mamy tej twarzy się bać, czy nie, tak?
Ono dokładnie tak, ale
Czy lęku należy się bać? Co w ogóle jest lęk? Jak byśmy to mogli? Czy zdrowy człowiek może się bać?
powinien się bać. Mam nadzieję, że się boi. Najbardziej trzeba się bać tych ludzi, którzy się nie boją. A jak powiedział jeden psychoterapeuta, a człowiek, który się nie boi, nie potrafi dostrzec niebezpieczeństwa. A mam pytanie, ty wiesz, ile osób w Normandii podczas inwazji pierwszego dnia zostało oznaczone za odwagę?
Pojęcia nie mam.
Jedna.
Jedna?
Tylko jedna osoba dostała medal za odwagę, niejaki Stan Hollins. Okazało się, żeby było śmieszniej, że żołnierze, czyli ludzie, którzy zawodowo są uczeni odwagi, pokonywania lęku, że tak naprawdę według badań pana Marshalla 1%, 2% żołnierzy jest gotowy zabijać człowieka twarzą w twarz, a 98% nie.
To dlatego snajperzy chodzą po dwóch, tak?
Tak, to jest.
Żeby rozkładała się odpowiedzialność, tak?
Tak. A z tych 2% to 1% to są psychopaci, A 1% jest ludzi dzielnych.
No tak. No tak, bo psychopata po prostu ma zero empatii, czyli współczucia dla innych, zero wglądu w siebie i jakby nie odczuwa strachu, nawet w sytuacjach bardzo skrajnych.
Tak, a wspomniałeś o twarzy. To też jest tak, że tak na dobrą sprawę, jak się zasłania twarz skazańcom, to się zasłania bardziej na potrzeby egzekutorów, a nie twarz skazańców.
No tak.
W sumie w armii pruskiej bodajże na 1000 oddziały 1000 osobowe 3% strzelał do ludzi.
No chyba podobnie było też w czasie wojny secesyjnej, że okazało się, że wielu żołnierzy w ogóle strzelało tylko po to, żeby dym robić.
Ale tak jak w bitwie pod Gettysburgiem, jak historycy przekopali pole, zobaczyli tam jest łusek naboi po wystrzałach, to okazało się, że na taką ilość użytej amunicji to pies skulawał nogą, nie powiem ujść pola bitwy.
Przeżyć.
Okazało się, że nie. Okazało się, na szczęście strzelić, zabić człowieka to nie jest tak łatwo w parze.
Czy możemy powiedzieć tak, że lęk to jest taka cecha jednocześnie choroby jakiejś, tak? Jak na przykład psychozy, albo można mieć po prostu taki lęk uogólniony. Jest też taka diagnoza, że ktoś po prostu jest nadmiernie lękowy, bo lęk może być albo emocją, czy jakimś takim stanem, ale jest cechą człowieka, tak?
A to powiedziałeś ciekawą rzecz, to chyba w 1961 roku po raz pierwszy
Odróżniono te rzeczy, nie?
lęk cechę i cech stan.
Tak.
Lęk stan, czyli taki wynikający z sytuacji, i lęk cechę jakby warunek, czynnik osobowości.
Bo tak, osoba lękowa może być dlatego tak, no że jakieś są czynniki osobowościowe, tak, że ma zaniżoną samoocenę,
Traumatyczne doświadczenie.
traumatyczne przeżycia, jakieś genetyczne mogą być obciążenia.
Mówi się, że poziom lęku szacuje się, że 35% to są sytuacje dziedziczne.
Tak,
A czy sytuacje dziedziczone?
a wiesz jak się sprawdza, czy pies nadaje się na psa przewodnika, czy nie jest lękowy?
Nie.
No robi się taki test parasola na przykład, że składzie się małego pieska, jak się raptownie otworzy parasol i pies nie ucieknie, to znaczy, że ma niski poziom lęku i nadaje się na psa przewodnika.
Super.
Taka na przykład historia. No, czyli tak, a czy zdrowy człowiek może mieć lęk też?
Wiesz, <laughs> człowiek jest jedynym gatunkiem, który aktywnie poszukuje strachu i lęku. Chodzi na filmy grozy, chodzi na rollercoastery, skacze na bungee. Jest dosyć to niesamowite. Bo tu też okazuje się, że poprzez szukanie takich lękowych Bo to musimy potem rozdzielić lęk od strachu. Tego typu emocji to jest raz, ale łatwiej się nawiązuje więzi.
Dostarcza sobie stymulacji.
Na przykład chłopcy zapraszają dziewczyny na tego typu filmy, horrory, mogą ją objąć, przytulić. Okazuje się, że koło lęku też jest.
Ale może nie powinniśmy tego mówić, bo teraz jacyś faceci zaczną straszyć kobiety, żeby z nimi nawiązać bliższe stosunki.
Wystarczy, jak zaczną z nimi chodzić do wesołego miasteczka na rollercoaster albo do...
No dobra, no to a czym się lęk od strachu różni? Czy w ogóle taka różnica jest?
Mówi się, że lęk nie ma twarzy.
Czyli co to znaczy?
Jest bezpostaciowy. Trudno go ukonkretnić, wskazać, czego się obawiam. No, cała sztuka jakby jest też, żeby przetworzyć lęk na konkretną sytuację. Wtedy łatwiej coś nam z tym zrobić.
A strach?
Strach ma zawsze twarz. Strach jest konkretny, wymierny. Więcej, na przykład takim objawem strachu jest to, co Jezus miał w ogrodzie Getsemani, czyli
Że moja dusza doznała lęku.
pocenie się krwią.
No tak.
Na tą rzadką przypadłość cierpi właśnie chyba 80 osób, kiedy następuje w kłębuszkach włosowych, w korzeniach przenikanie krwi do potu. I na przykład w stanie podczas II wojny światowej znajdowano takie osoby w Wielkiej Brytanii podczas po bombardowaniach, które były zasypane i były przekonane, że umrą.
Tak, ale tam też w ogrodzie Getsemani, to tam pamiętasz, jak on mówi, że moja dusza doznała lęku, czyli nawet sam Jezus nie było mu to jakby odjęte.
Znaczy, był przekonany, że skończy tak, jak się skończyło na krzyżu.
Czy strach w ogóle do czegoś nam się przydaje?
No bez strachu to sobie trudno wyobrazić. No to jest tak, jak <laughs> wspominałem o tej kobiecie nazwanej SM, która nie zna ani lęku, ani strachu, poza jednym wyjątkiem. A to zaraz do tego wrócę. Strach nas ostrzega przed niebezpieczeństwem. W sumie, tak mówiąc szczerze, nikt nie lubi lęku, ale lęk jest nam, po co jest nam lęk potrzebny?
No dostarcza nam informacji, na przykład o sytuacji zagrożenia.
To jest raz, ale na przykład, jak z takiej sytuacji przejdziemy, jak się czujemy?
No ulgę.
Ulgę, rośnie nasza wiara w samego siebie.
Czyli lęk nas jakby trenuje, tak? Dostarcza informacji, trenuje.
Słuchaj, nie wyobrażam sobie,
Ale kiedy nam zagraża? Kiedy ten lęk jest dla nas taki bardzo niszczący i toksyczny?
kiedy zaczyna przejmować kontrolę nad nami. Kiedy głównym naszym motywem jest działanie, głównym motywem działań jest unikanie lęku.
Lękowe.
Wtedy przestajemy być wolnymi ludźmi i się zaczynamy kierować, dokonujemy tych wyborów, które niekoniecznie dla nas są najlepsze.
Tak, no świetną książkę na temat lęku napisał Antoni Kępiński. Lęk, któremu każdemu można polecić, bo tam jest wiele bardzo interesujących spostrzeżeń. No dobrze,
Pamiętasz, on napisał, że lęk jest solą życia.
ale jak soli jest za dużo, to robi się niedobrze, tak?
Nie? To robi się niedobrze.
No dobrze, a teraz tak, no zastanówmy się, no to czy o lęku powiedzieliśmy wszystko. No mówi się, że lęk jest też mieszaniną uczuć, tak? Był taki psycholog, psychiatra, który powiedział, że lęk to są pomieszane uczucia tam wstydu, przykrości, strachu, że to taki koktajl, który po prostu...
Niespodzianki.
Bo tak naprawdę nie ma jednej dobrej, to jest taka bardzo ogólna tylko definicja lęku, że to jest stan napięcia. No bo w ogóle tak, jak człowiek jest pełen lęku, to co z nim się dzieje, tak? Na poziomie behawioralnym na przykład.
No, <laughs> zaczyna się pocić. To chyba każdy z nas ma takie sytuacje. Przecież jedna, a cztery osoby na 10 odczuwały w swoim życiu silne stany lękowe, a jedna osoba na 10 w sposób patologiczny.
Tak, ma dolegliwości żołądkowe, może mu się zdarzyć kula histeryczna, drżą mu się ręce, albo jest nadaktywny, albo z kolei kamienieje.
Płytszy oddech
No, a ten płytszy oddech jest taką bardzo, jest taka forma lęku, lęk społeczny, tak? Że jak ludzie na przykład chcą przemawiać, albo rozmawiać, albo tam przed występami nagle się okazuje, że płuca kończą im się zaraz za węzłem krawatu, są bardzo płyciutkie.
przed występami. Ale na przykład warto obejrzeć, są takie filmy z występami zespołów rockowych. Na jednym takim chyba występ Queen z Freddie Mercurym, kiedy mieli w 86 roku bodajże występ w Budapeszcie, to każda z gwiazd wylatywała na scenę po kolei. Freddie jako największa gwiazda był największy.
Tak.
Ku mojemu zaskoczeniu on był najbardziej zdenerwowany. On wychodził, niemalże po suficie chodził. Warto o tym to sobie uświadomić, że to jest najpopularniejsza forma lęku, która właściwie dotyczy każdego. No. Bo co robi lęk w sytuacji społecznej? Obnaża nasze słabości i stąd się też rodzą nasze mechanizmy obronne.
Tak, bo przed lękiem możemy się bronić w sposób taki patologiczny, tak? To się nazywa mechanizm obronny ego, mówiąc tak bardzo uczenie, że co? No, że albo zakłamujemy rzeczywistość, albo wypieramy te bodźce, które do nas dochodzą, Jakie jeszcze są mechanizmy ego obronne?
No, ogólnie można powiedzieć tak, że lęk wypacza spojrzenie na rzeczywistość i na nas samych mąci albo coś powiększa.
Na rzeczywistość, tak? Mąci.
Naturą lęku jest to, że on często tkwi w wyobrażeniach, nie w sytuacji.
A może jeszcze, to żebyśmy nie zapomnieli powiedzieć na przykład o tej górnej drodze dostrzegania lęku i tej drodze dolnej, tak? To pamiętasz tak jak na przykład, bo my mamy wmontowane dwie drogi jakby spostrzegania bodźców, które nam zagrażają. Jedna droga to jest górna, która wiedzie przez korę mózgową i przez takie strategiczne analizatory, że my po prostu jakby się uczymy dostrzegać pewne sytuacje jako lękowe. No, na przykład idziemy ulicą i zmierza w naszym kierunku czterech łysych z baseballami, no to już wiemy z doświadczenia, że co nie mogą nas zrobić i doznajemy lęku albo strachu. Ale jeszcze, a jest dolna droga, tak?
Ale
Przez ciało migdałowate, że na przykład jak idziemy sobie, nie wiem, tak po tym trawniku tutaj, byśmy dostrzegli kij jakiś, to możemy na niego zareagować jak na węża. Że ta droga jest po prostu bardziej, mniej analityczna, ale za to jest dużo szybsza.
wiesz, powiedziałeś ciekawą rzecz, przypomniało mi się, jak wspomniałeś o wężu, że <clears throat> mówi się, że na przykład u małp lęk przed wężem nie jest wrodzony. Lęku przed wężami małpy się uczą od innych małp. Podobnie jak ponoć jedyny lęk wrodzony u człowieka to jest lęk wysokości. I dziecko się go uczy bodajże od 6 roku życia.
Mhm. To ciekaw jestem bardzo, jakich lęków musielibyśmy się uczyć w Polsce. Czy przed Urzędem Skarbowym, przed rządem, takiego przed wszystkim, tak?
Przed wszystkim. <laughs>
Czy w ogóle to trzeba się warto zastanowić, czy polskie na przykład społeczeństwo, czy ludzie w Polsce są bardzo lękowi. No.
No,
Ilość na przykład samobójstw w zeszłym roku to jest 21 tysięcy prawie, mogłaby dowodzić, że tu lęk,
ale innym takim wskaźnikiem może być na przykład poziom otwartości i zaangażowania w sprawy obywatelskie.
który jest bardzo niski.
I ile osób aktywnie uczestniczy, występuje, a w internecie przede wszystkim jak rzadko ktoś się podpisuje prawdziwym imieniem i nazwiskiem.
Czyli co, możemy powiedzieć, że w jakiejś mierze Polska jest krajem po prostu panowanym przez lęki. Może to trochę na wyrost, nie? Ale z kolei z takiej praktyki psychologicznej, naszych doświadczeń wynika, że nadmiernej ilości ludzi odważnych no nie cierpimy.
Znaczy,
Może krzykaczy jest dużo, ale...
żeby sytuacja lęków występuje tam, gdzie jest stan nieprzewidywalny, coś nas może zaskoczyć. Prawodawstwo nas zaskakuje. Kursy złotówki i kredyty nas zaskakują. To, co przeżywają frankowicze, czyli osoby, które zdecydowały się wziąć kredyt we frankach, No i jest sporym zaskoczeniem. Trudno się dziwić, że jak ktoś ma pracę, a jednocześnie kredyt na mieszkanie na 30 lat, żeby był człowiekiem totalnie wyluzowanym. <laughs> Mówiło, że w Japonii ktoś pracował przez całe życie. Polska nie jest drogą Japonią.